dwudziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego, trzynasta zero cztery. Uwielbiam spontany, więc przepraszam za coś, co jest dla ciebie nieklarowne. Lecimy z tym. Hip-hop z duszy, serca i gardła. A jakże, powtarzam słowa wielkiego rap, rap, rap majstera. Lecimy z tym. Ta, ta, ta. A, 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 a. Jestem zielony, jestem taki od dwudziestu lat. Mój kolor, naturalna siła. Przyjdzie Pokój Studio, będzie lepiej. Mówisz si to, dziś dzień nagrany przez sprzęt, dwieście złotych koszt. Dyktafon lichy i słyszę beat, więc działam choć tanio. A słysz coś, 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 co zwie się manią. Rymowanie mnie przekuj... Kurwa! Jebać, lecimy, przepraszam. Rymowanie mnie przenika. Dziękuję pani Krysi, mistrzyni polskiego, dała mi moc, co zwie się nauką. Dzięki mamo, ja wiem, że teraz zajmują się tatą, a on nimi, bo słowem czas im umili. dwudziesty pierwszy wiek, wykorzystam to zatem nagrane na minimum wartości. Ale wiedz, Carlito, że to dla tych gości i dla pięknych pań. Mówi z grę, co nie chce żadnej korony, bo miał ją pan, pan najwyższy zhańbiony. Mimo to od ojca nie odwrócił głowy, bo nie zwątpił w człowieka. Mimo że według mnie Hitler i Putin mają złote łowy. Spontan dwa. Wierzę, że odleci wrona. Może jestem głupcem, ale to tylko mowa. Wierzę w światowy pokój, wierzę, że tylko ze szczęścia szlocha. Dzięki Bogu mnie tylko pozytyw ogarnia znowu. Taki jestem, odrzucam zło. Przepraszam bliskich za me zachowania, to już basta. Ja już nie przesadzę, bo nie posłucham węża, bo za prawego męża mam Pana jedynego. On nas zna, bo to Bóg, nasz Pan. Trójca Święta, to nie wkręta. Zobacz na świat, nie zrozumie tylko kat. Pazerny mówię, szach i mat. Ta. Na, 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 na bicie latam jak zefir, ojo, jo, jo. Na bicie, na, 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 na. Na bicie latam jak zefir, znika fikcja rapu. Moich wersów boją się lewi, tylko w prawdę i szczerość wierzę. Wiedzą o tym nie tylko krewni. Znika fikcja rapu, Fred szczęśliwy jak więcej papu. Prawdziwy rap w głośnikach mam tu.
Mówisz, że kochasz rap tak jak ja, więcej watu. Kochamy te akcje, podziękowanie latu. To będzie trwać, od Freda kolejne zadanie. Brat już bawi, ja mam czas. Bóg posłucha, usłyszę miłości wrzask. Mama w końcu przyzna rację, bo pozna moją grację. Tato stęskniony ma przymusowe wakacje. On zrobił nam miejsce, podziękuję ślicznie tacie. Zawsze freestyle rozkminiacie, zajawką piłkomacie. Rymowanie mnie przenika, lśni duszy liryka. Flet słysząc tu aż zmyka, szesnastką zielony, zie, zielony. Kolejny etap zamyka. Ta. Pa, pa, ra, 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 ra. Jeśli słyszysz te słowa, to znaczy, że wysłuchałeś mojego nagrania amatorskiego. Jestem w szoku, bo jako tako byłeś ciekawy, co ten człowiek pierdzielnięty w ogóle on nawija. Ciekawość zżera. Jeżeli słyszysz te słowa, to cieszę się, że jest ktoś, kto ma nadal styczność z prawdziwym hip-hopem. Z Bogiem. Yo!